Hej, pamiętam, że jakiś czas temu obiecałem wam testy K dwa Tapisa, czyli środka tak naprawdę do prania tapicerki, a że znalazłem go w dwóch wariantach, czyli spray i pianka, to sprawdzimy oba i dam wam znać, czy to w ogóle do czegokolwiek się nadaje. Przetestujemy to tutaj. Przy foteliku mam po prostu uwalone. W tym miejscu zrobimy zwykłym sprayem, tutaj pianką, zobaczymy, jaka będzie różnica. Nawet nie będę tego odkurzał, po prostu to wezmę tak jak leci, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tryb stream jest za mocny, zbyt mocno namacza tapicerkę. Zdecydowanie lepiej idzie to na sprayu. Producent po minucie dwóch zaleca przetrzeć to mokrą szmatką, natomiast trochę to pianuje. Dobra, jest lepiej, powiedziałbym, że nawet to wygląda czysto, ale jest trochę wilgotne i trochę się obawiam, że jak ktoś przegnie z tym sprayem, a w szczególności jak ustawi sobie stream, e, czyli ten taki strumień, to może zamoczyć aż gąbkę, nie? A to słabo. No dobra, a teraz piankę. Zobaczymy, czy będzie różnica, może będzie się lepiej nakładało. Pianka generalnie jest wygodniejsza w nakładaniu. I trochę mam wrażenie, że jest lepsza kontrola nad tym, szczerze mówiąc. No ale zobaczymy. Słuchajcie, zarówno po tym sprayu takim, jak i po piance jest znośnie, więc na taki domowy użytek. Chyba to jeszcze jest uwalone. Sprawdźmy tą piankę jeszcze raz. Tak, po piance już mam sucho. Powiem wam, że to jest czyste. Naprawdę fajnie to wygląda. Po sprayu tutaj mam jeszcze trochę, no mam wilgotny delikatnie, jeszcze więc to dłużej schnie. Boczek też suchy, też czysty. I serio, jeżeli macie bardzo za wolnej tapicerki, te ubrudzenia są powierzchowne, to to brać, bo to, to jest tanie, zresztą tutaj widzicie cenę. Generalnie uważam, że warto.